Teraz.
Mam na imię Jaśmina.
Mam
Mam na sześć lat.
sześć lat.
Ja mam sześć lat.
W tym roku.
Teraz?
W listopadzie.
Ja, ja, ja.
Mieszkam.
Mieszkam.
Gdzie?
W domu.
W Sopocie.
W Sopocie.
Tak?
To.
Tak, tu jest twoja siostra, która się ładnie przedstawia, Jaśmina, tak? A tu jest wariat. Staś, tak? <laughs> Pierdo, pierdo. Jero, jero. O, nie wiem, czy za tydzień będzie tak wesoło. I mam.